How I'm longing for this day. Yes, I'm single, oh, we want to mingle, and my friends are on the way. You got that good, good vibe. I want to spend some time back here with you. Oh, oh.
A siemanko, siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. O, thank you. Właśnie dostałam krzesło, żeby po nim wejść. I wchodzę na tył takiej małej, no ciężarówka to za duże słowo, ale będę siedziała na pace i <laughs> jadę nurkować w statku amerykańskim, który zatonął jakiś czas temu i opowiem wam dzisiaj więcej na ten temat. Siedzę na pace, nie ma tutaj żadnego sufitu. Przypomniały mi się czasy z Tajlandii, tam często się jeździło właśnie tak z tyłu, na dziko, ale za to z przygodą. Nie mam zielonego pojęcia, ile będziemy jechać. No zobaczymy, 20 minut? 20 minut jedziemy, no, czyli przynajmniej nie trzeba dopływać w tych takich falach, to mi się bardziej podoba. Dostałam buty w ogóle. Nie wiem, czy będzie je widać. Pierwszy raz dzisiaj będę nurkować w butach, ale ciężko się je zakładało, więc jak już je przymierzyłam i weszły w końcu na moje stopy, to już stwierdziłam, że nie zdejmuję. Jedziemy ale jestem podekscytowana, będę nurkować we wraku statku amerykańskiego zestrzelonego przez Japończyków.
Trying to find a peace of mind so I can let you go. You try to change my mind again.
Dzisiaj nowe doświadczenie, dlatego że nie tylko będę wchodzić do wraku statku, ale również zaraz odkładam kamerę i pokażę Wam od razu nurkowanie i opowiem trochę o nim. A to dlatego, że wchodzimy dzisiaj z plaży. Nie będziemy pływać na statku. To będzie pierwszy raz, jak nie będę robiła back roll. Ostatnio się pytaliście mnie, dlaczego robi się back roll. Jest dużo różnych rodzajów wchodzenia do wody. To jest jeden z nich. No, a teraz będę tylko wpływać do wody, więc będzie zupełnie inaczej. Jezu, już się nie mogę doczekać. Słuchajcie, zamieniam kamerę i w trakcie nurkowania będę Wam opowiadać historię statku zatopionego, bo jest całkiem ciekawie.
Why don't you tell this to somebody who cares? And let me spread my wings again, floating in the air.
Teraz musimy podpłynąć trochę w głębszą okolicę. Na razie na plecach i w zasadzie to już chyba za jakieś 2 metry będzie statek, będzie ten wrak, bo on jest przy samym brzegu. Ja puszczę voice over i w trakcie nurkowania będę Wam opowiadać całą historię. Mam nadzieję, że to będzie dla Was ciekawe, bo ja jestem na maksa zajarana.
Yes, I know, yes, I know, yes, I know, yes, I know you wonder why I'm acting so at ease. 'Cause I know one Higher standards deserve, higher standards will reach, higher standards.
Nurkowałam we wraku statku. To jest po prostu jakiś kompletny obłęd. Nie spodziewałam się, że coś takiego kiedykolwiek mi się przydarzy. I po raz kolejny nauczyłam się, spróbowałam czegoś nowego. Oprócz tego, że to był wrak, no to schodziłam prosto z plaży. Nowe doświadczenie. I też dzisiejszy odcinek zmontuję w trochę inny sposób. Ostatnio sobie zdałam sprawę, że jak ja czasami oglądam jakieś programy podróżnicze, to kiedy lecą przebitki z jakiegoś miejsca, to wolę, kiedy prowadzący coś opowiadają w tle, a nie kiedy leci tylko sama muzyczka. Więc ja również będę próbować robić taki montaż. Mam nadzieję, że przypadnie Wam do gustu. Jestem ciekawa, dajcie znać, co Wy na ten temat sądzicie. Czy w taki sposób jest trochę ciekawiej, czy jednak nie. I w momencie, kiedy będę Wam opowiadać, jak było na nurkowaniu, jak wyglądało zejście, to będziecie mogli to od razu oglądać. A jeszcze dodatkowo powiem Wam, że jeżeli podoba Wam się mój kostium kąpielowy, który jest tutaj tak ładnie wiązany na kokardkę, to zapraszam na hatihati.pl. Już niedługo te kostiumy w trzech kolorach będą dostępne prosto z Bali. Bardzo szybko tak naprawdę po zejściu pod wodę już mogliśmy zobaczyć wrak statku. Nie ma tutaj aż tak strasznie dużo rafy koralowej. Im bardziej zaczęliśmy się zbliżać do tego statku, to tym bardziej było widać, że rafa znajduje się na statku. On tak bardzo mocno obrósł, że nie wygląda już do końca jak statek, tylko wygląda jak gigantyczna rafa koralowa, ale po kształcie tej rafy koralowej możecie zobaczyć, że jednak to jest statek. I to jest statek amerykański, to jest statek cargo, czyli taki przewoźniczy statek, który przepływał przez tutejsze rejony. Dokładniej to przepływał pomiędzy wyspą Bali i pomiędzy wyspą Lombok. Został zestrzelony przez Japończyków. I jeżeli zastanawiacie się, o co chodzi, dlaczego Japończycy, to dlatego, że wszystko wydarzyło się w roku 1942 i wówczas ziemie należące do obecnej Indonezji były pod władaniem Japończyków, podobnie jak bardzo dużo innych terenów azjatyckich. Oprócz tego w ogóle nie było jeszcze czegoś takiego jak Indonezja, tylko było West East Indies, ale no właśnie, to był taki okres przejściowy, że oni stracili kontrolę wtedy nad tymi terenami Indonezji, oczywiście nie na całym terenie Indonezji. W okolicach Bali, w okolicy Lomboku władzę przejęli Japończycy. Statek, o którym jest mowa, nazywa się USS Liberty i został wypuszczony na wodę po raz pierwszy w 1918 roku. Później w 1942 roku, kiedy już trwała druga wojna światowa, on był w trakcie trasy z Australii na Filipiny i przewoził różnego rodzaju towary, bo to był cargo statek. Przewoził tam między innymi części do kolei, części do railway, to są takie tory po prostu kolejowe oraz jakieś gumowe elementy, z których można robić opony. I kiedy był w trakcie podróży z Australii na Filipiny, to został zestrzelony przez Japończyków. I teraz, co ciekawe, to kapitanowie statku postanowili, że no, trzeba gdzieś tutaj przycumować, trzeba się ratować. I postanowiono, że zacumują w Singaradży, czyli na północ wyspy Bali.
Niestety to się nie udało. I przypłynęli tutaj na plażę, na której ja się teraz znajduję, na kamienistą plażę. W ogóle co ciekawe, to udało im się tutaj przypłynąć bezpiecznie, nikt nie zginął, cała załoga przetrwała, a statek został tutaj zacumowany i tak sobie czekał i czekał i czekał. Aż do 1963 roku, kiedy to nastąpiła jedna z takich silniejszych erupcji wulkanu Agung, czyli tego wielkiego wulkanu, który wam tutaj pokazywałam. To jest największe wzgórze na wyspie Bali. I wówczas te wszystkie wstrząsy, bo tutaj wybuchy wulkanów często wiążą się z ruchem płyt tektonicznych, więc drgania sprawiły, że ten statek zaczął się osuwać, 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 no i osunął się do wody, zatonął, ale zatonął przy samym brzegu, dlatego teraz widzę na przykład grupkę ludzi, którzy sobie snorklują i spokojnie, jeżeli nawet nie potraficie nurkować i chcecie sobie tylko posnorklować, to również możecie zobaczyć ten statek. On już tutaj jest pod wodą właśnie od 63, więc trochę czasu już minęło, dlatego właśnie wygląda jak jedna wielka rafa koralowa. Ale nadal są pozostałości, które sprawiają, że to wygląda po prostu obłędnie. Jedna z rzeczy, która sprawiła na mnie największe wrażenie, było takie wielkie koło. To chyba było do kierowania statkiem, aczkolwiek nie mam zielonego pojęcia. Natomiast to koło sprawiło, że ja się poczułam, jakbym brała udział w jakimś takim horrorze. To było w ogóle niesamowite, bo właśnie jak wpływałam pomiędzy te różne elementy statku, to miałam wrażenie, jakby to były kadry z horroru, ale jednocześnie w ogóle to nie było dla mnie straszne. Absolutnie nie było straszne. Niesamowite jest to, że wewnątrz tego wraku nawet spotkaliśmy żółwia i to całkiem dużego. Także podobno mieliśmy dużo szczęścia, bo nie zawsze tam żółwie widać. Niesamowite wrażenie zrobiło na mnie też to, że na górze jakby statku było takie duże okno otwarte i można było wpłynąć w ten statek i wypłynąć tym oknem. I akurat mamy jeszcze dzisiaj świetną widoczność, jest pełne słońce, więc jak się wypływało tym oknem, to tak pięknie słońce przebijało. No niesamowite wrażenie. Co ciekawe, dookoła tego statku nie ma rafy koralowej na dnie, tylko jest piasek albo kamienie, więc porównując na przykład dno do tego miejsca, w którym byłam w Nusa Penida, to Nusa Penida wypada zdecydowanie lepiej, no ale tutaj jest wrak zanurzony, więc to jest po prostu niesamowite. Zobaczymy, gdzie popłyniemy na drugi dive. Nadal nie zobaczyłam jeszcze ośmiornicy, więc będę polować zawsze na ośmiornicę. Nawet jak nie znajdę ośmiornicy, to trudno, nic straconego. Jedyna rzecz na pewno, nad którą muszę popracować, to są skręty. Ogólnie to czuję się bardzo komfortowo w wodzie, nauczyłam się kontrolować bardzo wiele moich odruchów, jakichś zachowań i tak dalej, ale wydaje mi się, że muszę jeszcze popracować nad skrętami. Część z Was pisała mi w komentarzach, za co bardzo dziękuję, że można podobno skręcać, znaczy podobno, no, <laughs> można skręcać samymi płetwami, nie korzystając z rąk. Więc to jest coś, co na pewno ja też będę, to jest coś, nad czym ja muszę na pewno popracować.
Kusi mnie, ale to bardzo mnie kusi, żeby zrobić kolejne kursy nurkowania. Nie wiem, jakie są następne, muszę o tym trochę więcej poczytać. No i bardzo zainteresowała mnie makrofotografia i makronagrywanie, makrovideografii. Nie wiem, czy coś takiego jest, teraz może wymyślam. Chciałabym po prostu robić na przybliżeniu nagrania, bo bardzo mnie to interesuje, żeby wchodzić gdzieś tam, wiecie, głębiej i tak dalej. Więc na pewno będę musiała jeszcze poćwiczyć zakręty, utrzymywanie równowagi, chociaż i tak moim zdaniem nie jest najgorzej. Mam nadzieję, że filmy, które dzisiaj nagrałam pod wodą, dobrze się nagrały. Nagrywałam dzisiaj na takim wyciągniętym selfie sticku, więc mam nadzieję, że nie było aż tak bardzo widać tych wszystkich wstrząsów. No i co wam mogę powiedzieć? Kolejne cudowne miejsce. W ogóle dzisiaj sobie zdałam sprawę, bo musiałam napisać takie papierki. Wiecie, że jakby coś mi się stało, to nikt nie będzie za to odpowiedzialny, że zrobiłam kurs i tak dalej, i tak dalej. I musiałam napisać, który to będzie mój dive, które to będzie moje nurkowanie. I to już jest siódme. To jest, nie wiem, w ogóle nie wierzę w to, że ja już 7 razy nurkowałam, że schodziłam pod wodę. To jest niesamowite, tym bardziej, że kiedy ja zrobiłam ten kurs? Półtora miesiąca temu chyba? Półtora miesiąca temu pierwszy raz zeszłam pod wodę, a teraz już 7. raz byłam i zaraz robimy 8. Schodzenie pod wodę. Oj, ciężko się wychodzi tutaj po tych kamieniach, bo się rozstępują i dobre ćwiczenie, żeby iść teraz tą butlą, ale było cudownie i nie było backrollu. To nie wiem, czy nie jest jakoś tak bardziej ekscytująco z łódki wchodzić, ale powiem wam tak, nieważne jak się wchodzi i jak się zaczyna nurkowanie, najważniejsze jest to, że nurkowanie jest niesamowite. Naszym instruktorem jest Francuz w ogóle, nie wiem, czy to wam się wyda ciekawe, ale okazuje się, że w Amed jest dosyć duża, taka duża community, taka społeczność francuska. Ja nawet o tym wcześniej nie wiedziałam. No i kończę chyba moje gadanie. Mam nadzieję, że udało mi się wam pokazać ciekawe przebitki. Dajcie znać, czy w ogóle chcielibyście ponurkować w takim wraku, albo czy kiedyś wam się udało ponurkować. Coś mi się wydaje, że mojemu tacie się to wyda być ciekawe. Ja mu jeszcze nie mówiłam, że nurkowałam w zatopionym okręcie. Jest w ogóle jaki obłęd. Dobra. Zbieram się i jedziemy teraz do drugiej miejscówki i z drugiej miejscówki również, w drugiej miejscówce również nie będziemy schodzić ze statku, tylko będziemy wchodzić normalnie do wody.
To jest ta paka, na której jechaliśmy, a teraz jesteśmy już nad kolejną plażą, taką kamienistą i teraz schodzimy nurkować z posągami zatopionymi. Nie mam zielonego pojęcia, czego się spodziewać, bo nie sprawdzałam tego jeszcze na Google, także będę odkrywać wszystko razem z wami, nie będę teraz dużo gadać, pogadam, jak wypłynę i pokażę wam więcej przebitek. Dajcie mi proszę znać, czy taki sposób montażu jest dla was ciekawszy. Wydaje mi się, że zdecydowanie ciekawiej będzie, bo będziecie mogli usłyszeć historię. I nawet jeżeli będziecie słuchać tylko mnie na słuchawkach, to mniej więcej usłyszycie, co się dzieje w trakcie, kiedy będę wam pokazywać ładne obrazki. Dobra, wszyscy na mnie czekają. Mam piankę do połowy założoną, więc podciągam ją i jedziemy. Kolejne nurkowanie za mną. Niesamowite miejsce. Oczywiście teraz możecie zobaczyć przebitki. Znowu wchodziliśmy z plaży. To jest dosyć ciekawe, bo wchodzi się bez płetw i trzeba, Boże, <laughs> zobaczcie, co mi się z włosami zrobiło. W związku z tym, że schodziliśmy z plaży, no to dojeżdżaliśmy na tej naczepie tam. Pokazywałam wam, jak wygląda środek transportu i tuż po wyjściu z wody wzięliśmy prysznic, ale wiecie, miałam mokre włosy, siedziałam na naczepie w samochodzie, więc tak mi po prostu dziwnie wysuszyło, że ja nie wiem, co tutaj się porobiło. A w każdym razie, jak się schodzi z plaży, to trzeba założyć płetwy w wodzie, jak się już jest. To jest całkiem spore wyzwanie. Udało się, ale jak dla osoby, która ma dosyć słabą równowagę, to trochę się namęczyłam. Było lepiej, niż się spodziewałam na pewno. Myślałam, że w ogóle nie uda mi się założyć, ale udało się. Świetnego instruktora miałam. Bardzo fajna miejscówka, bo jest niesamowicie dużo zatopionych statuł pod wodą. Pytałam się, o co chodzi z tymi statuami i chodzi o to, żeby po pierwsze mógł się zbudować koral na tych statuach, a po drugie po to, żeby zachęcić turystów do nurkowania tam, żeby pięknie to wszystko wyglądało. Więc historia tych statuł to nie jest jakaś zatopiona cywilizacja starożytna, którą udało się znaleźć, chociaż powiem wam szczerze, że tak to mniej więcej czułam, <laughs> jak tam pływałam, że właśnie odkryłam jakąś Atlantydę. Znaczy oczywiście ja nie byłam pierwszą osobą, która odkryła tę Atlantydę, ale naprawdę robiło to wrażenie, dlatego że wszystkie te statuły były takie mroczne trochę w tym wszystkim, bo jedna była statua, na której jakieś takie żyjątko się rozbudowało na samej głowie i wyglądało, jakby ta statua miała pióropusz. To było naprawdę niesamowite. Czy miałam jakieś problemy? Nie miałam żadnych problemów chyba podczas tego nurkowania. Jeszcze na pewno muszę nad skręcaniem poćwiczyć. To jest coś, co jest w miarę okej, ale wiem, że Nadal jeszcze będę sobie trenować, będę sobie ćwiczyć, to jest coś na pewno, na co muszę zwrócić uwagę. Nurkowaliśmy 45 minut i teraz jak się nurkuje, to w zależności od tego, czy jest się zestresowanym, czy się dobrze kontroluje oddychanie, to albo się pływa dłużej, albo się pływa krócej. Moje najkrótsze nurkowanie to chyba było niecałe 30 minut, ale to nie mi się skończył tlen. <laughs> Znaczy to też nie jest tak, że się tlen skończy. My zaczynamy wchodzić na taki poziom, gdzie jest przystanek dekompresyjny, kiedy mamy 70 barów, więc tego powietrza jest jeszcze cały czas dużo. A dzisiaj oba zejścia, oba nurkowania 45 minut. Także pomimo tego, że ja się dość mocno skupiałam na tym, żeby nagrywać, to i myślałam, że w związku z tym trochę więcej powietrza mi zejdzie, że będę jakoś, wiecie, nie wiem, będę misję wykonywała, to mimo wszystko naprawdę okazuje się, że całkiem nieźle kontrolowałam to oddychanie. Też tak sobie dzisiaj podczas tego nurkowania pomyślałam, że może właśnie przy następnym nurkowaniu jeszcze bardziej się skupię na tym, żeby ten mój oddech był jeszcze wolniejszy i jeszcze spokojniejszy. W miejscach, gdzie ja nurkowałam, można też zrobić kursy free dive. I to jest taki kurs, że 2 dni się ćwiczy, żeby później bez butli zejść na 20 metrów na jednym wdechu. Więc takie rzeczy da się zrobić i to nie jest tak, że jak wypływacie, to jest takie <gasps> i nie możecie oddychać, tylko to jest kwestia wyćwiczenia tego, jak się oddycha. I z tego, co słyszałam, bo kilka osób, które robiły ten kurs, powiedziały mi, wszystko siedzi w głowie. Więc być może to też jest coś, nad czym jeszcze będę pracowała. Bardzo ładne widziałam zwierzątka. Na razie nie widziałam jeszcze ośmiornicy, ale tak jak mówiłam, wcale mnie to nie rozczarowuje, tylko właśnie jeszcze wręcz mnie zachęca do tego, żeby nurkować więcej, żeby w końcu tę ośmiornicę zobaczyć. Wydaje mi się, że to będzie taki mój goal. Podczas drugiego nurkowania nie było już żółwi, ale dużo rybek było. Były takie malusieńkie rybki, które mi przypominały neonki. Jak kiedyś miałam akwarium w domu, to pamiętam, że miałam neonki i one były takie śliczne, tak się odbijało światło od nich. Znowu, nie jestem jeszcze pewna, co się nagrało, wy już możecie teraz zobaczyć. Mam nadzieję, że było widać, to były całe takie ławice tych ryb i niesamowite wrażenie to robiło, jak się na żywo wokół nich było, dlatego że większość z nich w ogóle nie zwraca uwagi na to, że wy jesteście w wodzie. Ja myślałam, że te ryby będą uciekać. To jest tak, jak się wchodzi po prostu na normalne pływanie z brzegu, nie na nurkowanie, nie na snorklowanie, to wszystkie ryby uciekają od was. A jak się nurkuje, to wiadomo, że są nadal takie ryby, które, wiecie, chcą być jak najdalej od was, ale jednak zdecydowana większość w ogóle nie czuła się jakoś przejęta tym, że są ludzie w wodzie. Ja też oczywiście cały czas uważam, żeby niczego nie dotknąć, żeby niczego nie kopnąć, o nic nie zahaczyć, żeby nie dotykać podłoża, dlatego że ja tam jestem gościem i skoro ja przychodzę w gości, to nie będę komuś niszczyć domu. A fajna wizyta w podwodnym świecie.
Nasz instruktor, znaczy ten przewodnik był z Francji, jest z Francji. <laughs> Co ja mówię w czasie przeszłym. I jeszcze jedna dziewczyna z nami nurkowała, taka pani w sumie ze Stanów i polecili nam restaurację, bo muszę wam powiedzieć, że te restauracje, ta Blue Earth Cafe, tam jest pięknie. Ja naprawdę wam polecam tam pójść, bo tam jest przepiękny widok i ładne to jest miejsce. Ale jak już jestem przyzwyczajona do takiego dobrego jedzenia z Canggu, to właśnie rozmawiałam z tymi ludźmi, że trochę jestem rozczarowana tutejszym jedzeniem, więc polecili 7 różnych miejsc, żeby zjeść i teraz jestem w takim lokalnym warungu i zamówiłam sobie tofu i tempeh satay, czyli taki jakby grill, takie oszukane mięso z tofu i z tempeh, z ryżem, z jakimiś warzywami i do tego piwo, bo sobie zasłużyłam dzisiaj po dwóch nurkowaniach, które mi świetnie poszły. Jak ja rozczeszę te włosy? Rozczeszę, rozczeszę. Wzięłam dużo odżywek i olejów, ale to <laughs> będzie zadanie. No, także ja idę teraz zjeść, jest godzina chyba po pierwszej, a śniadanie jadłam o szóstej. Siódmej, Boże, co ja gadam? 7 chyba 15 było śniadanie. No to trochę już zgłodniałam. Niestety z tego miejsca nie ma widoku na morze, ale podobno jest niesamowite jedzenie, takie bardziej lokalne. Warung nazywa się Ole. Ole Warung. Zapraszam, jak przyjedziecie, to jeszcze wam powiem, czy było dobre to jedzenie, <laughs> czy niedobre. Sporo opcji wegetariańskich, ale to miejsce słynie podobno z ryb. No, wracam do stolika.
Perfect, but I need this night for the last time. Stay, stay. No, you're gone in the morning, but I'll be okay if you stay, stay. No, you're gone in the morning, but I'll be okay if you stay.
To miejsce jest niesamowite, polecam wam naprawdę odwiedzić. Właśnie dostaliśmy darmowe jamu, czyli taki napój z kurkumy i imbiru. A teraz dostaliśmy darmowy deser jeszcze do tego. Jezu, czuję się taka rozpieszczona, jestem w ogóle taka przekupna bardzo. <laughs> Niewiele trzeba, żebym na przykład wracała do tego samego miejsca, a tutaj jeszcze tak, o, tak miło. Jeżeli zdecydujecie się tutaj zjeść w tej restauracji, znaczy w tym warungu Ole, to pisang goreng, czyli smażony banan, jest bardzo dobry, bo różnie z tym bywa. Czasami one są lepsze, czasami gorsze. To jest w ogóle jeden z moich ulubionych deserów. Musicie koniecznie spróbować, jeżeli tutaj akurat zawitacie. Spróbowałam mojego jedzenia, mam sate z tofu i tempeh z warzywami, z ryżem i jest naprawdę bardzo dobre. Troszeczkę dłużej czekałam niż w takich normalnych, standardowych warunkach tutaj, ale widziałam, że na kuchni, mogłam zajrzeć na kuchnię i widziałam, że wszystko było robione świeże, także bardzo dobre jedzenie i niedrogo, bo taki talerz, który ja mam tutaj, pełny jedzenia, kosztuje 30 tysięcy rupii indonezyjskich.
No, you're gone in the morning.
To jeszcze korzystając z tego, że poleciłam Wam miejsce do jedzenia, to kolejne miejsce, które było na liście poleconej przez liście miejsc poleconych przez Michelle, czyli dziewczynę, z którą dzisiaj też nurkowaliśmy, to jestem teraz w miejscu, które nazywa się Rimba Cafe i <clears throat> to miejsce było polecone jako świetna miejscówka na kawę, na kanapki, burgery, jakieś wrapy i tak dalej. Jest dużo opcji wege i jest coś, co mnie zaciekawiło, ale jestem zbyt pełna teraz, więc na razie tego nie zjem. Natomiast jest tutaj wegański tartar z kokosa, więc trzeba będzie kiedyś spróbować, a tymczasem siedzę na takim fotelu z ratanu, jakie my zresztą też mamy w Hati Hati. Także bardzo miło sobie usiąść w takiej ładnej miejscówce.
Up on no matter what, 'cause you have a piece of my heart. And I know that we're not perfect, but I'm gonna miss all that we had. Yeah, I know that we're not perfect, but I need this night.
Wróciłam właśnie do miejsca, w którym się zatrzymałam. Zatrzymałam się w miejscu, które nazywa się Agung Inn, bo właśnie Wam tego nie mówiłam. Bardzo ładny taki mały pokoik z widokiem niesamowitym. A akurat <laughs> zasłoniły chmury całkowicie wulkan, ale mam widok na górę, na wulkan Agung. Pokazywałam Wam już widok. Przepiękne miejsce i niesamowicie tanio. 150 tysięcy rupii indonezyjskich za noc. Mega tanio. I teraz możecie sobie pomyśleć, że czas na siestę, ale nie czas na siestę, tylko czas na montaż. Także ja odpalam komputer i zabieram się do pracy. Mam nadzieję, że szybko skończę i że jeszcze uda mi się Was zabrać w jakieś ładne miejsce na zachód słońca. Także trzymajcie kciuki i do zobaczenia. Popracowałam już kilka godzin. Niestety odcinka nadal nie udało mi się zmontować. Postaram się jeszcze po powrocie kolejnym do domu zmontować resztę. Już jestem na finiszu, powiedzmy, ale teraz przyjechałam jeszcze do kolejnego bardzo, bardzo ładnego miejsca, które zostało mi polecone. Z ładnym widokiem i podobno z dobrymi koktajlami oraz z dobrymi mocktailami. Jest tutaj niestety muzyka komercyjna, więc nie będę już więcej gadać. Może dla niektórych to akurat stety, bo dostaję raz na jakiś czas takie komentarze, że za dużo gadasz i tak się zastanawiam, to co ma być w tych vlogach, jak ja nie będę gadać. <laughs> Nie wiem, nie rozumiem. W każdym razie, słuchajcie, wielkie dzięki za to, że byliście dzisiaj ze mną podczas nurkowania. Czasem już się żegnam. Wielkie dzięki, życzę miłego dnia. Do zobaczenia w następnym odcinku. Buziaki, bye bye!
Blackout, night clouds rolling along. Maybe we were born this way. Locked up in our dreams, no need to survive.
So I just get on my knees and pray. But I don't know just what. Yeah, we're happy and we're cool as ice, suffering in paradise. These kids don't play on a tightrope, blindfold, sleepwalk through the drama.